No takie krótkie uzupełnienie do poprzedniego filmu związane właśnie z wydarzeniami na Szkolnej. Już w tej chwili wiem co i jak. Rozmawiałem z Krzyśkiem i z Majorem przez telefon. Nakreślili mi całą sytuację. Major przyznał, że był jednak cały czas w hotelu u Sławka. Nie mam powodów mu nie wierzyć, bo postawiłem sprawę jasno, że jeżeli nie powie mi całej prawdy, to nie mamy o czym rozmawiać i więcej do nich nie przyjadę, więcej im nie pomogę, żeby było jasne. No i on stwierdził, że był u Sławka, więc kiedy Sławek kręcił te słynne sceny z szukaniem majora po lesie, no więc major był wtedy u niego w tym. Także reżyseria i scenariusz <laughs> dopracowana do perfekcji. W ogóle Sławek się dosyć dobrze popisał tym wszystkim, bo jak tam pojechał, miał z góry już założenia zrobione, co i jak ma zrobić. Nie było żadnego kręcenia bez przyczyny. Widać, że dba o to, żeby te jego filmy miały swój kierunek. No i tak to wygląda, cholera, że niestety tak zrobił. Nie wiem dlaczego i po co, co nim kierowało. Może ma takiego swojego hopla. No a jak się zaczęło ze Sławkiem, no to wtedy jak pojechałem do Krzysztofa i Majora po tej nieobecności rocznej, no to właśnie tam był ten Sławek. Był Sławek i był Meksiko. Kiedy Sławek przyjechał z Majorem z miasta, Meksiko zresztą dosyć trafnie stwierdził, że Sławek jest z wykopu. No i wtedy Major, znaczy Krzysiek, zaczął go tam <laughs> doprowadzać do porządku. <clears throat> Ten się nie przyznał, przepraszał i tak dalej. Na pierwszy rzut oka sprawiał wrażenie takiego chłopaka zagubionego. No przyjechał, zafascynował się Szkolną i chciał pomóc. No tam widziałem rzeczywiście jakieś komputery, telefony. On twierdzi, że im pożyczył, oni, że im kupił.
I tak sobie tam przyjeżdżał i kręcił. Ja wtedy usunąłem to swoje konto, bo miałem trochę z tym kłopotów. No i powiedziałem mu, słuchaj, mieliśmy kontakt, zadzwoniłem, mówię, to będę ci przesyłał te filmy, to wrzucaj to tam ze swojego kanału, żeby tam widzowie wiedzieli, co się dzieje na szkolnej. No akurat wtedy walnęła ta afera z tym szpitalem i tak dalej, no więc tych materiałów było sporo. On też swój kanał powiedział, że został zbanowany. Założył ten drugi kanał. Bardzo szybko dostawał subskrypcje. Kanał się rozwijał. Nawet mu zwróciłem na to uwagę. Mówię, no kanał ci się teraz rozwija elegancko. On też się cieszył, że ma niby wiadomości ze szkolnej z pierwszej ręki. No i tak to by do tej pory działało, gdyby nie to, że wysłałem mu tam raz listę rzeczy ze szpitala, którą mi Konon dał dla majora i właśnie ja mu to o tym mówiłem. On mówi, prześlij mi tą listę, będę miał taką pamiątkę, bo zbieram takie pamiątki ze szkolnej. No więc mu przesłałem, ale lista natychmiast trafiła na wykop. No przepraszał, że nie chciał, że to, że tamto. Później twierdził, że wykop go stalkuje, że mu grożą, że chcą go pobić i tak dalej. Ja mu mówiłem, że to nie wykop go chce pobić, tylko zresztą w ogóle go pewnie, jak ktoś pisze, że chce kogoś pobić, to na pewno go nie pobije, bo to tak z reguły jest. Więc banda gimbusów gdzieś tam na wykopie pozakładała konta, no i ubliżała temu Sławkowi. Ten Sławek podgrzewał jeszcze atmosferę, do mnie też mówił, że chcą mu zrobić krzywdę i on musi teraz tam na tym wykopie mieć poukładane. No dobra, ale już go wziąłem na celownik na zasadzie, że i tutaj cię mam. Coś tu nie gra. I na tej zasadzie się wszystko odbyło. No i jak cały czas tłumaczył, że wszystkim mówił, że będzie na szkolnej między 22 a którymś tam pod koniec maja, to tak sobie pomyślałem, że pewnie zapyta, czy ja też przyjadę i czy będziemy się mogli tam spotkać, ale nie pytał. Ja nie nalegałem, więc pojechał na tą szkolną. Ja nie miałem nawet zamiaru tam jechać, bo mówię, a pojechał Sławek, to on tam przypilnuje tych rzeczy. Zresztą z tym kontenerem żeśmy się tam umawiali, że ja podrzucę, że ja zamówię telefonicznie, podrzucę ile trzeba kasy. On się może tam coś dorzucić, nawet ustalał, pisał mi, ile kosztuje i jak będziemy się liczyć z kasą.
No i nie miałem zamiaru pojechać do czasu. Nawet nie oglądałem tych filmików, jak on szuka tego majora po lesie. <laughs> Nic nie oglądałem. I później zobaczyłem, że oni lajta robią. Kurczę, wchodzę, a tam Jan Rodo <laughs> przewraca jak biedronka po tym ich pokoju. Ten siedzi napierdolony jak Messerschmitt. Krzysiu tam się błąka gdzieś po pokoju. O, mówię, cholera jasna, no to tutaj zaczyna być ciekawie. Zaczyna być ciekawie. Później Krzysiek do mnie zadzwonił w nocy, żebym przyjeżdżał, szukał majora, on sobie rady nie może dać. Ja mu mówię, Krzysiu, przyjadę jutro, bo widzę, co się dzieje. Mówię, przyjadę jutro, dziś w nocy nie ma sensu przyjeżdżać. No później, jak sami żeście widzieli, przyjechała policja i pogotowie. Już mnie to zdenerwowało, wkurwiło mnie. Już to... No ale sobie pomyślałem, no kurwa, gówniarz się ochlał, no i odpierdala. Normalna rzecz, każdy wie, jak to wygląda, jak człowiek gorzały się nachla. I zacząłem w nocy przeglądać te jego filmy, co on tam kręcił, żeby sobie jakoś to poukładać, o co tam chodziło. I nic mi się, kurwa, nie podobało. To znaczy wszystko było takie jakby wyreżyserowane od samego początku. Kupowanie tej wódki, łażenie po tym Białymstoku, łażenie po tych krzakach. Sobie myślę, coś tutaj mi nie pasuje. No i rano wsiadłem sobie w samochód i dzwonię do niego. A on tam niby wyszedł ze szkolnej, miał kaca. Mówi do mnie, słuchaj, ja idę do hotelu, ale wyślę ci adres hotelu, jak będziesz na miejscu, to zadzwoń, ewentualnie podjedź. Adresu nie wysłał, przyjechałem do Białegostoku, do Krzysia. Rodo siedział już u Krzysia. Majora nie było. Krzysiek, jak to Krzysiek, zdenerwowany, co się dzieje. Krzysiek mi powiedział, że nie mógł sobie wczoraj dać w nocy wtedy dać rady, bo nie wiedział, co robić. Ten usnął, ten się opił, nie wiedział, jak to wyłączyć. Jeszcze jak zobaczył tą karetkę i policję, to już w ogóle się zdenerwował. Tamten zażygał mu całe mieszkanie. I Krzysio koniecznie chciał szukać majora. Ja mówię, posłuchaj, nie ma co szukać majora, major się pewnie zjawi po 2 dniach i sam przyjdzie jak zawsze. Nie ma go co szukać, nie ma co znowu histeryzować i robić afer z policją i tak dalej. No i tak to Wszystko. I tak to wszystko się odbyło. I ja postanowiłem mimo wszystko zobaczyć, o co tam chodzi, bo już podejrzewałem, że tu jest jakaś ustawka. Spotkałem się przypadkowo z Meksykiem. Znaczy dzwoniliśmy się, bo Meksyk akurat wracał z miasta. Spotkaliśmy się pod Zodiakiem. Porozmawialiśmy tam trochę o naszych sprawach, troszkę o jego sprawach. Trzeźwy, nie czuć alkoholu od niego, nie czuć papierosów. Widać, że się wziął za siebie. To muszę wam potwierdzić, bo tam w komentarzach czasami czytam, że pijany i tak dalej. Nie, akurat wtedy, tego dnia, którego żeśmy się spotkali, był trzeźwy i był w porządku. Porozmawialiśmy. Ja postanowiłem jechać do domu, dlatego że widzę, że tutaj już się coś nie układa. Tamten na drugi dzień rano miał jechać do domu, więc dałem sobie spokój. Zadzwoniłem jeszcze, nie odbierał telefonów. Dałem sobie spokój. I wracając z Białegostoku, on zadzwonił. Już byłem pod Warszawą, zadzwonił do mnie i powiedział, że o, przeprasza, że ale spał i tak dalej. No, że major się już znalazł i już wtedy wiedziałem, że major prawdopodobnie był u niego, bo obydwaj przyjechali w tej samej chwili na szkolną. Obydwaj. On i major. I wtedy jak on mi powiedział przez telefon, już od razu wiedziałem, że major był u niego. Dałem spokój. Nie dam, nie gadam, mówię już więcej. Koniec, skończymy tą całą współpracę. Dziwny facet. Ciągle kłamie, ciągle zmyśla jakieś dziwne rzeczy. I tak się stało. Na drugi dzień, tak jak teraz mówiłem, zadzwoniłem do majora. Major mi się przyznał, o co chodziło. No i co dużo mówić. No, powiedziałem majorowi: major, wiem, że jesteś niesłowny, że ciągle uciekasz. Miałeś się opiekować Krzyśkiem, nie opiekujesz się Krzyśkiem. Z tego co wiem już teraz, Krzysiek ma jednak te leki, bo obaj mnie zapewniali. Ja powiedziałem, że przyjadę, sprawdzę. Krzysiek ma jednak te leki, których mi nie pokazywał. Niby je te leki bierze. W tych firmach z koszenia podwórka i tak dalej jest, oni tam ustalają z Janem, o której ma brać te leki. No w porządku, bierze. Niech bierze, ja jeszcze zresztą tam pojadę raz, bo mam taki jeden wolny dzień i zobaczę, jak to wszystko wygląda.
No i tutaj widzicie, jaka jest sytuacja. No, nie wiem, dlaczego on to robił, czy chciał mieć materiały takie wyreżyserowane, zrobione pod publiczkę. Cały czas chciał być dobry dla wszystkich. Ja mu mówiłem, nie dasz rady, wrogów musisz mieć. Każdy ma wrogów, nie można mieć z każdej strony przyjaciół. Niech tam mu się wiedzie jak najlepiej, chociaż oni są uzależnieni od Sławka, dlatego że on trzyma ich w szachu z lajtami, ma dostępy do ich tych rachunków i do ich tych YouTube'owych haseł i tak dalej. Ja się na tym nie znam, no ale powiedzmy, że trzyma ich za jaja. Major tam chciał sprostować w jednym z filmików to wszystko. Chciał wam tam powiedzieć, że mówił prawdę. Przypuszczam, że mówił prawdę. No ale też jest uzależniony od niego, bo tamten mu ustawia live'y i ustawia mu te wszystkie reklamy, więc major jest ubezwłasnowolniony. Nie wiem, jak oni to rozwiążą ten problem, bo major do niego dzwonił, on nie odbierał. Nie wiem, no niech zrobią co chcą. No, ja myślę, że mu przebaczą, bo sami wiecie, ile razy <laughs> ktoś został spierdolony ze stanowiska, a później miał to wybaczone. Chodzi tylko o to, żeby oni szybko zapominają. Jakąkolwiek im krzywdę człowiek zrobi, to zaraz zapominają i wybaczają. Tym bardziej, że wystarczy tam wejść, przeprosić i jest wszystko ok. Sam byłem spierdolony ze stanowiska parę razy, <laughs> tylko że ja ich nie przepraszam, tylko tam no przyjeżdżam po prostu, jakby się nigdy nic nie stało i próbuję ich tam ogarniać. No ale tak jak mówię, trzyma ich za jaja, dlatego że ogarnia im ten internet. No dopóki im ogarnia, niech ogarnia, ale lepiej, żeby tam nie przyjeżdżał i nie robił swoich firm. To znaczy chyba raczej już nie przyjedzie, bo już ja się wkurwiłem na to. Myślałem, że jest w porządku, ale no, tam próbował, jak sami wiecie, dyskredytować Fiedorczuka i innych ludzi, którzy się tam przewijają przez szkolną. Wiadomo w jakim celu. Wyszło szydło z wora. <laughs> I teraz jest takie pytanie, co dalej? No na razie, jak to na szkolnej, jest spokój. Major z Krzysiem ciągle do mnie dzwonią. Każdy mnie upewnia, że jest wszystko ok, że już na siebie nie krzyczą. No i rzeczywiście na siebie nie krzyczą. Nie wiem, jak to długo potrwa. Może chwilę, może nie. Zobaczę. Niech sobie tak żyją, no, aby było wszystko dobrze. Mogą się kłócić, robić, aby się sobą opiekowali. No, niech się już sobą opiekują i niech będzie trochę spokoju na tej szkolnej, no ale przypuszczam, że nie będzie. Zaraz ktoś tam przyjedzie, ktoś ich podpuści, ktoś zadzwoni i kolejna awanturka. Powiedziałem im, tak jak wam mówię szczerze, że służby miejskie ich już namierzyły. Służby miejskie mają ich dosyć. Oni są bardzo niewygodni dla Białegostoku, dlatego że po pierwsze ciągle ktoś ich musi kontrolować, po drugie ciągle są jakieś problemy, ciągle coś jest nie tak. Prawdopodobnie i sąsiedzi też tam zgłaszają te sprawy, bo spokoju tam nie ma, chociaż odgrodzili się od nich dosyć solidnie <laughs> ekranami akustycznymi, ale w Białymstoku oni są niewygodni. MOPS za punkt pewnie honoru sobie wziął to, że nie będzie im pomagał, bo ci zarabiają, ci się wyżywają na MOPS-ie, ciągle coś tam jakieś mają do nich pretensje. Więc ja im powiedziałem, jesteście namierzeni, a tylko jest kwestia czasu, kiedy was zlikwidują. A zlikwidują was raz, dwa, to jeszcze oni jeszcze i tak mają szczęście, że nie zainteresowała się nimi bardzo dobrze prasa i TVN, bo jeżeli te stacje telewizyjne się nimi zainteresują, to już umarł w butach. To jest właśnie gwóźdź do ich trumny. Jeszcze nie są aż tak bardzo upierdliwi. No. Na przykładzie, kazałem im prześledzić to na przykładzie Magicala. Major oglądał tam te filmiki. Zobaczymy, czy coś z tego wyniósł. Tutaj chciałem pochwalić majora, bo powiedział, że rozumie swój błąd, że chce naprawić to wszystko, że był kierowany i sterowany.
Przez te 3 dni, jak tam był Sławek, no to nie chcę wiedzieć, co oni tam robili, ale przypuszczam, że major miał przyzwolenie na pewne rzeczy i w związku z tym przyzwoleniem się tak pomieszał, no bo on cały czas mi mówi, że on tego by nie zrobił, ale Sławek przyjechał. No dobra, w porządku, niech tak będzie. Komentarze wasze tam czytam, ale żeby na to odpowiadać, to bardzo długo by mi to zajęło czasu. Nie mam, ale czytam, nie odpowiadam na wszystkie, ale czytam, także nie myślcie, że tam olewam co niektórych. <laughs> No cóż tu dużo odpowiadać na te komentarze, to nie ma sensu, bo na niektóre nie ma sensu z tego względu, że no to temat się przewija ten sam. Przejęcie szkolnej, czemu to robię i tak dalej. To tyle razy już odpowiadałem, że mi się nie chce. Ale mogę Wam polecić kanał szefa sztabu, żebyście sobie to obejrzeli wszystko. On tam jakoś tak bardzo przystępnie i bardzo trafnie wyjaśnia całą szkolną. Ta kronika jest zrobiona rzetelnie i obiektywnie, moim zdaniem. A że mam ze szkolną łączność prawie dwuletnią ponad, to wiem, co się tam dzieje. Zresztą wiem, nawet szef sztabu mnie czasami zaskakuje, bo wrzuca rzeczy, o których ja też nie wiedziałem, ale mogę sobie to jakoś wyobrazić. Ludziom, którzy nie znają szkolnej i nie uczestniczyli od początku, powiedzmy od 3-4 lat czy 5, a są tacy, którzy od 10 uczestniczyli, to polecam najpierw obejrzeć, zapoznać się, a później komentować, bo to od razu komentarze, po komentarzach od razu widać, że no wpadłem na szkolną na 10 minut na filmiki i od razu rzucam swoje teorie. To od razu, to się od razu widać, że ktoś, kto pisze, nie zna szkolnej. O, King of Diamond, też go pozdrawiam, bo on chyba też jest bardzo długo. Czarne majty, filmiki z humorem, nie wiem, wszystkich was nie wymienię, ale jest tam paru zawodowców, którzy zajmują się tematem i mają coś do powiedzenia. Ale szefa sztabu oglądajcie, bo on bardzo dobrze to skleił wszystko i pewnie będzie kleił dalej. A ja dzisiaj miałem kilka telefonów od majora, który ciągle mówi, że on zrobił to, zrobił tamto i tak dalej. Oni, powiem wam, jak dzieci. Takie dzieci, o, dzwonią, słuchaj, bo ja to, bo ja tamto, to tak nawet cieszy. No to dobra, to wszystko, bo znów nagrywam w nocy 21 minut.
No nic nie mogę tam poodpowiadać. Zapominam. Czasami się tam czytam te komentarze i mówię, odpowiem na tym, ale zapominam, o co chodzi. No chodzi przede wszystkim, tak jak mówię, o to, że szkolnej niestety, ale nie będę przejmował, bo nie mam czasu. A chciałem jeszcze powiedzieć, dodać, że tego kontenera nie opłacał major i Krzysiu na spółę. Nie wiem, dlaczego to wymyślił akurat Sławek. Może dlatego, żeby ich uwiarygodnić albo coś w tym rodzaju. To na pewno nie. Nie opłacali tego. Kto opłacał, nie wiem, ale się domyślam. Też nie będę tutaj kombinował na wszystkie strony. Dlaczego tam są zarzuty, dlaczego wyrzucają jedzenie? Dlatego, że się przeterminowało. Dostawali tak dużo paczek, że paczki przykrywali paczkami i to jedzenie się przeterminowało, a niektóre spleśniało, więc trzeba było to wszystko usunąć. Nie dlatego wyrzucali jedzenie, bo są skurwysyny, tylko dlatego, że po prostu nie nadawało się do niczego. I musieli to niestety usunąć, to jedzenie. Zresztą podczas sprzątania odkrywali takie rzeczy, o których już dawno zapomnieli, <laughs> na zasadzie, o kurde, zobacz, tu to leży. No, gdzieś tam kiedyś im się przewinęło. W mieszkaniu ogarnięte powiedzmy na 30%, już tak nie śmierdzi. Jest jakiś tam mały ład, trzeba by było jeszcze wymienić wykładzinę, tylko że z tą wykładziną to jest problem, bo wykładzinę trzeba odkurzać i sprzątać, a nie ją udeptać. Jeszcze spróbuję załatwić im tam do tego mieszkania wykładzinę i załatwić jeszcze jeden kontener już na wszystkie ciuchy i wszystkie zaległości, które leżą w mieszkaniach. Zobaczymy, jak to pójdzie. Próbuję jeszcze. Obaj nie byli na wycieczce, <laughs> znaczy obaj nie byli. Mieliśmy jechać na wycieczkę w góry, ale wypadł szpital, więc dalej sprawa jest aktualna. Major nigdy nie był w górach, bo pytałem, gdzie chcą jechać, więc stwierdzili, że najlepiej w góry i najprawdopodobniej w najbliższym czasie się tam wybierzemy, ale dałem im warunek, że jak będą grzeczni, nie będą się kłócić, nie będą pić wódki. No Krzysio nie pije, ale żeby nie pili z Janem Rodo wódki, żeby się wzięli za siebie, żeby wreszcie jakiś tam porządek był. Zobaczymy, może taki szantaż pomoże. No i to wszystko na dziś. Coś tam na bieżąco wrzucę.
No, a tam, co mogę powiedzieć, Sławek, weź się za siebie, weź się za siebie, synu, bo stracisz wszystko. Stracisz szkolną, stracisz, nie wiem, rodzinę, stracisz twarz i po co ci to? No, gra nie warta świeczki dla kilku filmów. A <laughs> jeszcze przecież masz Tańczącego z wilkami. Możesz przecież w Białymstoku znaleźć jeszcze kilka twarzy. Wiem, że szukałeś Maria, tylko po to, żeby też mieć kolejnego bohatera <laughs> do swojego filmu. <laughs> No, pracowałeś przez 3 dni intensywnie, teraz sobie odpocznij, poukładaj to wszystko. Nie odcinaj ich na razie od tego internetu, w jakiś tam niewielki sposób im pomagaj, no ale później, jak nie będziesz chciał im pomagać, to im to powiedz. Już, no. Nie wiem, sam co mam mówić. Sławek, cholera. No trudno, po raz kolejny się zawiodłem na tobie, no. Myślałem, że jesteś poukładany, że wszystko jest okej. Że nareszcie może się znajdzie kilka osób, które zrobią coś dla szkolnej, żeby dalej mogła istnieć, żebyście mogli oglądać i komentować. No bo po co to zamykać? Niech sobie chłopaki zarabiają, no taki mają sposób na życie. Już i proste. Dobra, no to do następnego razu.